Cześć, jak wiecie, Simple składa się z wielu działów. Jednym z nich jest SimpleBiznes. Dzisiaj wraz z Kasią, z jedną z dwóch głów tego działu, porozmawiamy sobie, czym on się zajmuje i na czym tak naprawdę to polega. Więc Kasia, powiedz nam, czym zajmuje się SimpleBiznes?
SimpleBiznes, Kasia i Karol, jednakże to biznes przez wielkie B. Są to spółki z reguły na pełnej księgowości, chcące uzyskać finansowanie krótkoterminowe w postaci kredytu w rb czy też kredytu obrotowego celowego, jak i kredytów długoterminowych pod inwestycje. Jednakże w swoim portfelu posiadamy wiele produktów, takie jak akredytywa, gwarancja, leasingi, także naprawdę wybór jest bardzo duży.
No właśnie słyszę, że jest tego naprawdę dużo, ale jak wygląda taki proces kredytowy tak dużego kredytu?
Przede wszystkim spotykamy się u klienta, żeby rozpoznać jego potrzeby finansowe i możliwości. W drugim etapie przygotowujemy ofertę dla klienta w oparciu o różne produkty, tak by rozpoznał plusy i minusy. W trzecim etapie pomagamy przy dokumentach szeroko rozumianych. Tutaj mam na myśli Excel, biznesplan przy kredycie inwestycyjnym, jak i przy negocjacjach. To jest ostatni element naszej współpracy, jednakże bardzo ważny.
No dobra, a jaka jest Wasza rola w tym wszystkim? Dlaczego Wasza praca jest taka kluczowa w tym momencie?
Staramy się być taką pomocą dla firmy. Nie chcemy zostawiać go samego na polu banki, firma, także jesteśmy pomocą doraźną. Staramy się przygotować jak najlepiej dokumenty, wybrać odpowiedni produkt, tak jak rozmawiałyśmy wcześniej, jest tego dużo. I uczestniczymy do samego końca. Podpisanie umowy, negocjacje i picie szampana.
Czyli jesteście z klientem od A do Z tak naprawdę.
Tak, dokładnie. I nawet dłużej.
Słuchajcie, więc jeśli chcecie przeprowadzić rewolucję w swojej firmie, w działach finansów, to dawajcie do Kasi i Karola. Oni swoją wiedzą i doświadczeniem zadbają o to, byście uzyskali jak najkorzystniejsze finansowanie.
Dokładnie.
Do zobaczenia.